Wychalew, jedne szczątki pocisku niewiadomego pochodzenia. Radzyń Podlaski, miejscowość Wohyń, jeden dron. E, oprócz tego województwo łódzkie, tutaj informacja przekazana przez Komendę Wojewódzką Policji, Opoczno, miejscowość Mniszków, odnaleziony jeden dron i Olsztyn, Elbląg, miejscowość Olesno, jeden dron. Łącznie siedem dronów, jedne szczątki pocisku niewiadomego pochodzenia. Pamiętajcie, sytuacja jest dynamiczna i oczywiście możemy mieć kolejne informacje o kolejnych e, znaleziskach e, i oczywiście te informacje będziemy na bieżąco Państwu podawać, tak żebyście byli poinformowani. Natomiast ja chciałabym również ze swojej strony zapewnić, ponieważ pojawiały się takie pytania i tutaj chciałabym się też do tego odnieść, o komunikaty R C B, że zostały puszczone zbyt późno do, do mieszkańców, do obywateli. Proszę Państwa, pamiętajcie Państwo, że komunikaty R C B, S M S-y, które są wysyłane do mieszkańców, są przede wszystkim, czy, wysył-, czy ich wysłanie jest szczegółowo analizowane, czy jest taka konieczność. Państwo w nocy czuwało, czuwało wojsko, czuwało Ministerstwo Obrony Narodowej, czuwało M S W I A i wszystkie służby po to, żeby obywatele mogli spać. Wysłanie komunikatu R C B w porze nocnej, czy bardzo, bardzo wczesnym rankiem, kiedy nie było bezpośredniego zagrożenia życia i zdrowia mieszkańców i obywateli Polski, spowodowałoby, jak Państwo się domyślacie, niebywałą panikę. Część osób, dyrektorów, osób zarządzających, chociażby szpitalami, mogłoby podejmować radykalne decyzje pod wpływem emocji. Państwo jest od tego, żeby czuwać, żeby obywatele mogli spokojnie spać i tak też się stało. Natomiast w sytuacji, kiedy drony, które mogły zagrażać bezpieczeństwu, zostały zneutralizowane, przed godziną siódmą została wydana dyspozycja puszczenia i poinformowania es em esowo mieszkańców poprzez system R C B. Państwo jest od tego, żeby czuwać i zapewniać bezpieczeństwo, a nie siać paniki, po to, żeby mieszkańcy mogli spokojnie w nocy spać. Tak też się stało. Pierwsze informacje od R C B zostały wysłane do mieszkańców przed godziną. Przypominam, żeby w sytuacji, kiedy ktokolwiek z mieszkańców, ktokolwiek z Polaków znajdzie szczątki drona czy elementy niewiadomego pochodzenia, aby nie dotykał tych elementów, przekazał informacje niezwłocznie służbom. Dziękuję bardzo. Jeżeli są jakieś pytania, to zapraszam. Odpowiadając na y, pytanie redaktora Zasady. Panie redaktorze, tak jak powiedziałam i podkreślam, zawsze komunikat R C B jest wydawany i decyzja o wysłaniu takiego komunikatu do mieszkańców w sytuacji, kiedy mamy zagrożenie, w tym przypadku oczywiście, w tej konkretnej sytuacji, o której mówimy, gdyby było zagrożenie życia i zdrowia. Proszę sobie wyobrazić, że wysyłamy komunikaty, czy R C B wysyła komunikat do mieszkańca o godzinie drugiej, trzeciej w nocy.
Czy pan się zastanowił, jaka mogłaby być reakcja połowy społeczeństwa, gdzie nie było konieczności ucieczki, ewakuacji, e, wychodzenia z domu? Ja myślę, że taki komunikat u części mieszkańców, obywateli Polski spowodowałby kompletną panikę i reakcję na wyrost pod wpływem emocji. Jest to rzecz naturalna, jesteśmy ludźmi, reagujemy emocjonalnie. Ja szczerze mówiąc, gdybym dostała jako obywatel taką komunikację, to myśla, pomyślałabym sobie, że muszę pakować dzieci, brać samochód i uciekać z kraju. W związku z tym, ale to proszę mi, po, panie redaktorze, pan pytał, ja teraz odpowiadam.
Wojsko od rana informowało o tym media, czyli wojsko przejęło rolę R C B.
Więc proszę sobie wyobrazić, czy pan chce państwa, które w nocy informuje mieszkańców o sytuacji, że neutralizuje drony, gdzie tak naprawdę mieszkaniec nie wie, tak jak powiedziałam, czy ma brać dzieci, pakować się i uciekać i wyjeżdżać z kraju, czy ma pozostać w domu i czekać na dalsze komunikaty. Czy pan sobie wyobraża sytuację, w której dyrektorzy szpitali różnego rodzaju nie wiedzą, czy mają podejmować decyzję o ewakuacji pacjentów, którzy są w różnym stanie, są na ojomach, są pacjentami onkologicznymi? Państwo musi być odpowiedzialne. M S W I A również musi decydować, czy wojewodowie, którzy są podlegli M S W I A, o konkretnym przekazie, który jest wiarygodny, nie wprowadza paniki. Zapewniam pana, że jeżeli byłaby sytuacja, w której życie, bezpieczeństwo Polaków byłoby zagrożone, to oczywiście my jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby niezwłocznie informować o tym obywateli, nawet jeżeli to byłaby druga czy trzecia w nocy. Natomiast w tej sytuacji wysyłanie takich komunikatów, które spowodowałyby tylko panikę, jest po prostu nieodpowiedzialne. W związku z tym taka decyzja nie zapadła. Komunikaty pierwsze zostały wysłane przed godziną siódmą rano, kiedy drony były już zneutralizowane i zapewniam pana, że wszyscy tutaj, jak stoimy, ale i nie tylko, byliśmy, że tak powiem, od wczesnych godzin nocnych, nawet i porannych, wszyscy na nogach.
Mimo wszystko uważam, że wlot na, do przestrzeni powietrznej Polski uzbrojonych y, zapewne dronów stwarzał zagrożenie dla bezpieczeństwa. Dziękuję.
To już jest pana zdanie, ma pan do tego prawo.